Cześć, witajcie w tym oto jakże pięknym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak, oto wstajecie o ósmej trzydzieści filmik dzisiaj, mm, jakże pięknego nowego roku, także wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, szczęścia, pomyślności, aby ten nowy rok był dużo lepszy niż ten poprzedni, mimo wszystko. Em, chciałbym wam bardzo podziękować za taką aktywność, bo gdyby nie wy, to nie byłoby kanału. Także naprawdę dziękuję wam za każdą oddzielną subskrypcję na moim kanale, że w tak krótkim czasie naprawdę tyle rzeczy się pozmieniało, naprawdę. Mimo wszystko. E, no i jak zaczynać nowy rok, to z przytupem. Także, e, jestem osoby, ogólnie sobie w grze, e, ale myślę, że taka niespodzianka dla was, e, e, się spodoba. To będzie krótki filmik, nie będzie długiego filmiku, będzie krótki filmik, ale myślę, że naprawdę się wam spodoba, e, iż gdyż ponieważ postanowiłem, e, że wydam swoje gospodarki. Tak, dobrze słyszeliście, e, parę save'ów wam wydam. E, całą listę modyfikacji dostaniecie w opisie. E, będzie już w opisie, będzie plik w notatniku ze wszystkimi linkami, k-, jeżeli chodzi o budynki, skrypty itp. Itd, jakieś duperele. Więc wszystko odnośnie tego będzie, e, w notatniku, linki do save'ów będą oddzielnie, e, i myślę, że taka nagroda wam się, e, spodoba. I co więcej, e, planuję, żeby co każdy tysiąc subskrypcji, akurat na co każdy tysiąc subskrypcji, e, nazbiera się trochę tych Januszy, e, i powydaję wam po prostu te save'y, które, e, dostajecie, które dostaniecie, które zrobię na kanał, które wrzucę. Także myślę, że dla was to będzie mimo wszystko fajny gift, fajny prezent co każdy tysiąc subów, bo zawsze mnie prosicie, a daj save'a, a daj budynki, a daj, a daj, a daj. Więc myślę, że skoro wy mnie oglądacie, skoro dajecie mi donaty, za co naprawdę za każdego donajcika, o tak, dziękuję naprawdę, za każdą złotóweczkę. Więc skoro wy coś od siebie dajecie, to ja też muszę coś od siebie dać. Znaczy muszę, no po prostu skoro wy mi coś dajecie, no to ja wam coś dam, no bo to działa w dwie strony, tak? Więc wy dostaniecie save'y. Eee, jeden save będzie miał dwie gospodarki, więc będziecie sobie mogli grać z kolegami na multi. Reszta będzie z gospodarkami pojedynczymi.
Teraz niby się nie ruszam, nie mimo wszystko, ale mam nadzieję, że miło przyjmiecie ten filmik i pomysł i że co każdy tysiąc subów ja jakieś tam fajne gospodarki dostaniecie. Nie mówię, że one są jakieś wybitne czy coś, bo one nie są. One są po prostu zrobione przeze mnie tak, jak mi się wydaje, że powinny być i tyle. E, a więc e, teraz przejdziemy do tej części takiej artystycznej, gdzie będzie parę przebitek tych gospodarstw. E, no i oby ten nadchodzący, znaczy w sumie już obecny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był dużo lepszy w zdrowiu przede wszystkim. Jakie zdrowie to jest wszystko. A tymczasem ja się żegnam. No i zapraszam na część artystyczną. Pa, pa, miłego grania.
Oh, is it what do you see as you twist the tiles beneath our feet? What do you see? What do you see? Oh, is it what do you see as you twist the tiles beneath our feet? What do you see?